Jesteśmy już po ważeniu przed galą X T B K S W Koloseum dwa. Walka Mariusz Pudzianowski, Artur Szpilka elektryzuje wielu, więc spytajmy, kto ich zdaniem będzie jutro górą. No jesteś na K S W, stoisz to co prawda z boku.
Ja tylko czekam na znajomych.
A, ale orientujesz się walka Pudzianowski-Szpilka, co nie?
No
Wiesz, o co chodzi. Znasz Mariusza Pudzianowskiego, Artura Szpilkę. No to po prostu jedno bardzo proste pytanie. Kto wygra, Pudzianowski czy Szpilka?
Pudzianowski.
Wydaje mi się, że Mariusz Pudzianowski.
Czyli to doświadczenie nabyte przez kilkanaście lat zaprocentuje jutro w klatce.
Tak mi się wydaje. To silny facet jest i odporny, bo jak go złapie Pudzian, to może być ciężko.
Myślę, że Pudzianowski wygra tą walkę.
Tutaj koleżanka, dziewczyna, nie wiem, Nie będę może, ale no, skoro już zostało zdradzone, tak jak chłopak mówi Pudzianowski?
Dziewczyna. Tak, tak, jesteśmy za Pudzianowskim.
Pokazał, że potrafi walczyć z takimi zawodnikami, którzy odnajdują się w M M A, jak Michał Materla, i pokazał to w zeszłym roku, jeśli się nie mylę.
Tak, w maju.
Tak, myślę, że tutaj Michał Materla jest bardziej doświadczony na całej płaszczyźnie M M A, bardziej niż Artur Szpilka, a i tak został znokautowany przez Pudzianowskiego. Myślę, że tutaj Pudzianowski sobie poradzi.
Artur Szpilka, tylko i wyłącznie.
Trochę spodziewałem się więcej takich odpowiedzi, ale zaskoczyło mnie to, że ludzie jednak są bardziej team Pudzian. Gdzie widzisz szansę Szpilki?
Myślę, że Mariusz nie jest tak, jest bardzo silny, a na pewno nie jest kondycyjnie tak przygotowany, fizycznie nie jest tak przygotowany jak Artur. I Ar- Mariusz nie lubi jednej rzeczy. Nie lubi być bity po głowie. Myślę, że dwa strzały Artura i Mariuszowi się odechce walczyć w ogóle, więc...
A czy Pudzian był w ogóle przygotowany na taką wersję Szpilki sto trzynaście kilogramów?
Yy, Mariuszowi się zawsze wydaje, że jest przygotowany, a nie do końca chyba tak jest. Szanuję jakby etos pracy Mariusza, ale myślę, że Artur Szpilka to bez problemu sobie z nim poradzi.
Na Szpilkę nie wystarczy ugotowanie kamienia na treningu.
Nie, nie, nie. Myślę, że na Artura potrzeba dużo więcej.
Pewnie jedno pytanie, już nie będziemy wam dłużej przeszkadzać, bo chodzi nam po prostu o walkę Mariusza Pudzianowskiego z Arturem Szpilką. Kto waszym zdaniem będzie górą i dlaczego?
O kurde, ja nie wiem. Tutaj do chłopaka.
Powiem ci tak, no moim zdaniem Mariusz raczej wygra, nie?
I tutaj się dużo takich głosów przejawia. Ja myślałem, że to jest taka walka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale jednak ludzie są team Pudzian.
Raczej Pudzian, raczej Pudzian. No dłużej walczy, to też jest M M A, więc moim zdaniem Mariusz.
Jak słucham od chłopaka, no to chyba Pudzian, no.
A będziecie też kibicować Pudzianowi, czy po prostu pełne emocje, kto wygra, to ten będzie lepszy?
Niech, niech po prostu będzie dobra walka.
Klatka zweryfikuje te przewidywania.
Tak, tak.
Czy wydaje mi się, że Pudzianowski.
Czyli to doświadczenie nabyte przez kilkanaście
Doświadczenie, parter, tak mi się wydaje.
lat. A jakie mogą być atuty Szpilki, żeby to jednak on wygrał?
Znaczy atuty no to na pewno stójka, tak? Ale walka zaczyna się w stójce, natomiast nie wiem, no wydaje mi się, że po prostu doświadczenie tutaj przeważy. Teraz pierwszy raz widzę jakby na żywo Artura, więc faktycznie duży.
Możemy pokazać, że faktycznie Artur jeszcze stoi, właśnie wyjeżdża z ważenia oficjalnie. Widać, że duży chłop. No i pewnie to też pomoże w tej walce na ziemi ewentualnej, w zapasach.
Myślę, że tak, natomiast myślę, że doświadczenie właśnie Mariusza tutaj może przeważyć, tak mi się wydaje.
Jestem za,
pięćdziesiąt do pięćdziesięciu.
Za Pudzianem, ale no To jest mój faworyt, no. Ja...
Na razie mogę zdradzić, że dużo osób tak powiedziało, więc nie jest pani odosobniona.
Tak. No, nie wiem, no, ja jestem za Pudzianem jakby, no.
I od razu w takim razie przejdziemy do męża. Spytamy męża. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mariusz Pudzianowski, Artur Szpilka. Czy tak jak żona mówiła, Pudzian górą, czy jednak Szpila?
Yy, powiem tak, no Pudzianowski ma większe doświadczenie moim zdaniem w M M A od Artura Szpilki, ale może być zaskoczenie.
Doping w którą stronę w takim razie, muszę spytać.
No to ciężko powiedzieć, no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no wygra lepszy. No.
Mariusz Pudzianowski kontra Artur Szpilka, jutrzejsza jedna z ważniejszych walk. Kto twoim zdaniem wygra?
Ciężkie pytanie, pytanie, ale stawiam z sercem za Pudzianowskim, a za rozumem Szpilką.
Czyli uważasz, że Szpilka jutro wygra, tak?
Tak i nie.
Pudzian, ze względu na doświadczenie.
Czyli te kilkanaście lat w M M A będzie znaczyło dużo więcej niż no, młodszy Szpilka, głodny na pewno tego zwycięstwa Szpilka.
Oczywiście. Uważam, że Mariusz obali i ubije.
Mariusz Pudzianowski czy Artur Szpilka, kto jutro wygra walkę?
No Pudzian, no.
Pudzian.
Oczywiście.
Był pan w ogóle na ważeniu, czy tak po prostu sobie pan przechodził tutaj amfiteatrem?
Nie, tu byłem, bo już się spóźniłem i, i ten, i nie było miejsca.
Ale ogólnie wiedział pan o wydarzeniu, przyszedł tutaj specjalnie na K S W.
Tak, tak, ja nawet w hotelu łapałem tych, tych.
A, no właśnie, autografy, tak, zdjęcia.
Tak, ja autografy, zdjęcia sobie robiłem.
Pudzian, no. No ja myślę, że nie będzie you going down, <laughs> Pudzian. No zobaczymy. Myślę, że na pewno to nie wyjdzie poza pierwszą rundę.
Kibice licznie odwiedzili amfiteatr bemowski, ale chyba zaskoczyli swoimi typami. Napiszcie w komentarzach, czy też uważacie, że to Mariusz Pudzianowski jest aż takim faworytem, bo ja nie ukrywam, że myślałem, że więcej ludzi będzie mówiło, że Artur Szpilka jutro wygra.